Witajcie, z tej strony witam Was Piotrek. W dzisiejszym filmiku chciałbym odpowiedzieć na pytanie, czy warto kupić konsolę Nintendo Switch tutaj w tym właśnie dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Konsola ta, jak wiadomo, została, miała swoją premierę trzeciego marca dwa tysiące siedemnastego roku. No już upłynęło tutaj kilka lat. Tutaj niedawno była wydana, wznowiona wersja tej konsoli Nintendo Switch tutaj O L E D. No i tutaj właśnie chciałbym z Wami poruszyć ten temat, czy warto tą konsolę tutaj nabyć. Ja osobiście uważam, że tak i to z wielu powodów. Po pierwsze, chyba największą jej zaletą jest to, że jest hybrydowa, czyli można zarówno grać na niej mobilnie, jak i stacjonarnie. Także niezależnie od tego, czy jesteśmy w domu, czy jedziemy autobusem, czy jesteśmy w tramwaju, czy pociągiem, czy w hotelu, możemy tutaj wszędzie grać. I to jest jej duża zaleta, mobilność. Chociaż powiem Wam osobiście, że ja osobiście tutaj preferuję granie takie bardziej stacjonarne. Dobrze, że do tej konsoli właśnie dodali dock, który jest widoczny na tym zdjęciu. Wkładamy konsolkę do tego docka i możemy grać tutaj właśnie w domu, na dużym ekranie, co ja sobie tutaj bardzo cenię. I to jest właśnie ogromna zaleta. Tutaj właśnie można zarówno mobilnie grać, jak i tutaj stacjonarne. Warto też wspomnieć o rozmiarze samej konsoli. Jak wiecie, tutaj niedawno też miały swoje premiery konsole PlayStation pięć, Xbox. I jak porównamy sobie rozmiar konsoli Nintendo z konkurencją, no to moim zdaniem Nintendo tutaj prowadzi. Ja osobiście uważam, że właśnie tak konsole takie powinny mieć rozmiar. Powinny być małe, niewielkie, gdzie łatwo je tutaj postawić tutaj obok telewizora, więc to jest kolejny plus tutaj ze strony Nintendo, rozmiar. Dobrze, że Nintendo idzie właśnie w tym kierunku właśnie miniaturyzacji. Mniejsze urządzenia i dla mnie to jest, to mnie, to mnie akurat przekonało do, do tej konsoli. Kolejny tutaj atut, który chciałem poruszyć, to, to gry na Nintendo Switch o, tutaj. No, co do gier ekskluzywnych, no to sprawa nie wygląda tutaj zbyt kolorowo, no bo gry y, tutaj ekskluzywne są tutaj no drogie, kosztują tutaj na Nintendo eShop około dwieście pięćdziesiąt złotych i to niezależnie, czy gra ma rok, dwa lata czy trzy. Gry tutaj właśnie z Marianem, tutaj y, Pokemony czy inne gry ekskluzywne na Nintendo są zazwyczaj zawsze w tej samej cenie, rzadko kiedy są obniżki, ale tutaj Nintendo, co jest dużym akurat plusem, otwarło się też na gry spoza ich stajni, czyli na przykład możemy na Nintendo zagrać w Diablo dwa Resurrected, w Wiedźmina trójkę, w inne tutaj gry, czy na przykład Little, Little Nightmares. Także tutaj Nintendo nie tylko skupia się na swoich grach, ale również konkurencja też tutaj zagościła. Mam tu na myśli gry poza Nintendo, co tutaj też właśnie pod tym kątem warto kupić tą konsolę.
Warto też wspomnieć i tutaj trzeba o tym powiedzieć, że jest taka strona o nazwie w w w kropka deku deals kropka com. Oczywiście adres strony umieszczę w opisie filmu. Na tej stronie możecie zobaczyć, jakie są aktualnie przeceny na Nintendo, w sklepie Nintendo eShop. Warto tutaj śledzić, warto odwiedzać tą stronę często, bo możemy się załapać na fajne promocje i w sumie niewielkim kosztem możemy kupić kilka fajnych gier. Także gry na Nintendo, no tutaj jest, można powiedzieć, niektóre są bardzo tanie, a ekskluzywy, no tutaj, no tak jak wspomniałem wcześniej, trzymają tutaj ten poziom, poziom ceny dwieście pięćdziesiąt złotych. No wiadomo, że jak kupujemy gry fizyczne, no to możemy natrafić na lepsze tutaj okazje, ale chciałem wspomnieć, że na Nintendo eShop te gry, no niestety są tutaj ekskluzywne, mam na myśli, tutaj droższe. No i tutaj, jeśli chodzi o dostępność konsoli w Polsce, powiem Wam, jeszcze się nie spotkałem, żeby brakowało tej konsoli. No nie ma się co oszukiwać, konsola nie jest zbyt popularna w Polsce. Prym wiedzie PlayStation oczywiście, potem Microsoft ze swoją konsolą Xbox, a Nintendo jest tutaj na trzecim miejscu, chociaż powiem Wam, konsola już tutaj zyskuje na popularności, coraz więcej ludzi ją posiada. No ale tutaj, tak jak wspomniałem, dostępność jest tutaj od ręki w zasadzie, słuchajcie, nie musicie zamawiać na stronie, możecie iść do dowolnego sklepu i od razu macie. Ja wchodząc tutaj do kilku sklepów w moim obszarze nie spotkałem się tutaj z brakami, wszędzie jest ta konsola, nie tylko sama konsola, ale i Joy-Cony, o których tutaj za chwilę powiem. Także dostępność jest tutaj zawsze i to jest duży plus moim zdaniem. Kolejna sprawa, jaką chciałem tutaj poruszyć, to jest Joy-Cony. Jak słyszeliście, tutaj są mieszane opinie, jedni tutaj chwalą, drudzy mówią, że często ulegają awarii. No ja się powiem, z tym nie spotkałem, bo tak jak wspomniałem na początku filmu, ja bardziej preferuję, pomimo że konsola jest mobilna, bardziej przekonałem się tutaj do grania stacjonarnego tutaj i właśnie w tym celu kupiłem takiego oto pada firmy, wam powiem, P D P. Pad ten kosztował mnie około sto parę złotych, bardzo sobie go cenię. Mam go już rok i no, czy prawie rok i wam powiem, złego słowa o nim powiedzieć tutaj nie mogę. Także warto wam powiem, oprócz kupna konsoli zabezpieczyć, czy kupić sobie tutaj takiego pada, żeby w razie czego tutaj yy, mieć tutaj, no i tym samym Joy-Cony używać tylko kiedy gramy yy, mobilnie. Także tutaj uważam, że oprócz konsoli warto mieć tutaj yy, no, dodatkowego pada.
No i co jeszcze Wam powiem? Żeby tutaj ta konsola nabrała rumieńców, że tak powiem, warto kupić sobie członkostwo tak zwane Nintendo Switch Online. Wersja podstawowa kosztuje osiemdziesiąt złotych. Wersja rozszerzona kosztuje dla jednego, dla jednej osoby sto siedemdziesiąt złotych. Czym to się różni? Jeśli kupicie przykładowo za osiemdziesiąt złotych, oczywiście mam tu na myśli abonament roczny, dwunastomiesięczny, no to macie dostęp do gier z, z N E S-a, czyli po naszemu Pegasusa, do, do wszystkich gier niemalże. No i macie możliwość zapisu gier w chmurze, jak i grania online z przyjaciółmi. Jeśli kupicie wersję rozszerzoną, tak zwany Expansion Pack, który kosztuje sto siedemdziesiąt złotych, macie dostęp nie tylko gier z N E S-a, ale również Super Nintendo, Nintendo sześćdziesiąt cztery i Mega Drive'a. Jeśli, więc jeśli tutaj lubicie gry retro, tutaj, to polecam, bo gier jest tutaj naprawdę sporo od groma. I jeszcze jest jedna pozytywna informacja. Nintendo wprowadziło taki sposób, że jak gracie w te gry, to możecie zapisywać w dowolnym momencie. Zapewne niektórzy z Was pamiętają, jak wymagające było pierwsze Mario. Ile tutaj nerwów człowiek tutaj, tutaj tracił na przechodzenie tych gier. Teraz jest tak, że możecie zapisać grę w dowolnym momencie i jak tutaj się skujecie, że tak powiem, to możecie wczytać i wrócić do, do momentu, gdzie tutaj Wam się tutaj nie powiodło. Także to jest duży plus ze strony Nintendo. Dzięki temu ułatwieniu gry te zyskały tutaj no, większy fan jest, większa radość, jest, człowiek się mniej tutaj wkurza przy tych grach, dlatego tutaj warto, jeśli rozważacie tutaj kupić to nie tylko pod kątem online, ale tutaj jest dużo retro, także polecam naprawdę członkostwo, to jest moim zdaniem, no, yy, warto je mieć tutaj po kupnie konsoli, kupić sobie takie członkostwo, bo wtedy macie dostęp od razu do, do bogatej biblioteki gier retro, jak i tutaj do, możecie od razu też grać online z przyjaciółmi. No i tak by tutaj to wyglądało. Wam tutaj jeszcze pokażę, tak tutaj się prezentuje ta moja konsola. Mam ją tutaj w doku. Bardzo sobie ją chwalę. No i też Wam muszę wspomnieć o kolorystyce. Tutaj te joy-cony tutaj naprawdę ożywiają tą konsolę. Z lewej niebieski, z prawej czar-, czerwony kolor. Także tutaj fajnie to wygląda, fajnie się tutaj to moim zdaniem prezentuje. Tutaj mam otwartą stronę tutaj tych gier właśnie, jak macie członkostwo. No jest tego mnóstwo. Doktor Mario, Super Mario, yy, Ninja Gaiden, Metroid. No jest tego sporo, wam powiem, dlatego warto mieć takie członkostwo. Zelda tutaj pierwsza. Dlatego warto sobie wykupić taki abonament, bo naprawdę Za osiemdziesiąt złotych dostęp do gier N E S-a to i online, i zapis w chmurze to moim zdaniem się opłaca. Ja od razu tutaj się nie patyczkowałem, kupiłem ten wyższy pakiet, żeby mieć dostęp nie tylko do gier z N E S-a, ale do e, Super Nintendo, Nintendo sześćdziesiąt cztery, Mega Drive. Także bardzo e, polecam. Także jeśli wahaliście się, czy kupić Nintendo Switch, to ja, ja ze swojej strony tutaj jak najbardziej Wam mogę polecić konsolę, nie zawiodłem się na niej i Wam powiem, pomimo tego, że jestem całym sercem tutaj Sony, bo też lubię PlayStation, to przyszłe zakupy to bardziej tutaj skłaniam się ku Nintendo, właśnie nie tylko ze względu na dobre gry, ale ze względu na rozmiar konsoli. Zobaczcie, jaka ta konsola jest tutaj malutka. Wszystko idzie w stronę miniaturyzacji. Dobrze, że Nintendo idzie tą drogą i to mnie kupiło. No porównajcie sobie teraz obecną konsolę Nintendo z tymi nowymi Sony albo od Microsoftu. No moim zdaniem konsola powinna mieć taki, taki rozmiar niewielki i cieszyć oko. Także tutaj jak najbardziej polecam tą konsolę. Moi drodzy, jeśli Wam filmik się podobał, to proszę Was o lajka, komentarz, subskrypcję. Nie ukrywam, że pomoże mi to w rozwoju mojego kanału. Także do następnego materiału. Trzymajcie się, cześć!